Z pustych, opuszczonych domostw zszedłszy ranną nogę postawił na głazie i wzrok już nie pierwszy posłał dalej. Ponieważ iść nie mógł, usiadł na kamieniach i pieśń po raz pierwszy zanucił. Leciała wysoko. Daleko nikt uchem jej nie pochwycił. Kulejąc schodził mchy. Włócząc za sobą był tak młody i piękny zarazem, lecz bardzo starą miał duszę. Powoli w dół zbocza kamieni, ciągnąc lawinę, doszedł do źródła wody niebieskiej, co moc miała i siłę. Zanurzył nogę, ochłodził miękko i ulgi doznał od zdroju. Teraz but wciągnął iść. Mógł pochylej i chyżej biec ku łąkom. Na drodze spotkał dziewczynę ludzką, co wiązkę chrustu targała. Spojrzała, stanęła, rozwarła usta i oniemiała. W przelocie spojrzenie błękitne jej swoje rzucił i granat kaftana zafurczał. Tak szybko biegł nogami smukłymi, jak gdyby wiatr w sosnach huczał. Do wioski biegł, posilić się pragnął przed drogą daleką i trudną.